Witajcie na kanale psi behawior kropka p l. Ja jestem Ania i dziś rozmawiam z Łukaszem, lekarzem weterynarii, z którym akurat w tym odcinku porozmawiamy o psychofarmakoterapii. Czyli o czym, Łukaszu?
Witam ponownie. O chemii porozmawiamy. O tej złej chemii, w którą ładujemy w nasze zwierzęta, ale też, też o tym, że tą złą chemią nie da się wszystkiego rozwiązać. A dokładnie pogadamy sobie o, o tym, czy w ogóle ma sens stosowanie leków przy zaburzeniach behawioralnych. I odpowiadając na to pytanie, ma, ma sens, ale nie od razu.
Dokładnie.
I nie zawsze. Więc tutaj musimy...
Dokładnie. No to teraz może o szczegółach. Jak już, jak już powiedziałeś, sens ma, to skąd w takim razie takie przeświadczenie w narodzie, bo to jest bardzo częste i to też nie jest tak, że to jest nasza jakaś, nie wiem, e, bardzo subiektywna wizja tego, co się dzieje, ale to jest komentarz taki, który się bardzo często pojawia u nas na grupie, kiedy my sugerujemy badania, a potem być może psychofarmakoterapię, bo nie wiadomo, bo to nigdy nie zrobi się tego online na pewno, to co w takim razie, skąd się bierze to takie nie, no w życiu ja nie będę faszerowała mojego Maxa chemią.
No to wydaje mi się, że my bagatelizujemy problem po prostu, bo tak ludzie myślą, że ten chemia jest zarezerwowana dla rzeczy poważnych, jak już pies jest chory, a przecież on się tylko źle zachowuje, on nie jest chory. Więc tutaj trzeba po prostu coś tam poczarować i będzie już dobrze.
Mhm.
I to tak nie zawsze jest. Tylko pamiętajcie, że tej chemii nie unikniecie. Ja w ogóle życzę powodzenia w unikaniu chemii, bo codziennie się nią faszerujecie.
Dokładnie.
Żeby jej uniknąć, musielibyście całe swoje jedzenie wyhodować od początku do końca, przetworzyć, zrobić. Także chemia jest...
O, ale też pamiętaj o wodzie też.
Tak, o, no tak.
Woda, wiesz, rzeczy w niej są.
Ale woda w ogóle jest chemią. Całe nasze życie jest oparte na biochemii. Tak to, tak to wygląda.
Ciało jest chemią.
Tak.
W ogóle wszechświat jest chemią. No wiecie, no to tak właśnie trochę jest, że bagatelizujemy te rzeczy, które wkładamy na przykład w siebie nawet, typu środki przeciwbólowe, takie nadużywane.
Tak. Yy, tak. Ale to nie jest lek, to można nawet na stacji benzynowej kupić.
A, to wtedy okej.
No, to nie jest lek.
Czyli wtedy mogę spokojnie i dostać udaru też mogę.
Jasne.
Okej, rozumiem.
Tak, spokojnie.
Nie, no to fajnie, fajnie.
Można nawet wi- A P A P winem też można po, popić.
A,
Nie. Wątroba bardzo poleca. Wszystko można zrobić.
dobrze, dobra, to już mam plany na, na wieczór.
Tak.
Wiesz co, właśnie to jest to, to mnie trochę tak dziwi, że z takim, z taką totalnie beztroską podchodzimy do chemii, też oczywiście farmakologicznej, stosowanej na przykład właśnie przeciwbólowo u siebie.
Tak.
Natomiast jeżeli ja sugeruję, że pies ma tak silne problemy, na przykład separacyjne, albo, albo jest agresywny z lęku, albo cokolwiek tam innego, i warto by było rozważyć psychofarmakoterapię po to, żeby pomóc psu, nie żeby sobie pójść na skróty, żeby sobie coś ułatwić, bo i tak czeka nas masa pracy, To jest zawsze jakiś taki opór, ale zaraz, bo ja to nie, ja to tak nie, niekomfortowo się czuję.
No ale nie, bo wiesz, ty nie masz prawa wypisać tych leków, prawda? Nie masz prawa dać, a to już się wiąże z wycieczką do lekarza.
Ale ja zawsze mówię, do którego lekarza.
Nakłonie, nakłonienia lekarza, żeby wypisał to, co ty byś chciała, żeby wypisał.
Ale ja to biorę na siebie.
No i to jest, i to jest już jakiś wysiłek, który trzeba włożyć.
Zawsze. Hmm.
A poza tym, no mówię, to jest, przecież myśmy przyszli do behawiorysty, a nie żeby się leczyć. I to jest, wynika mi, wydaje mi się, że to wynika z, zawsze z niezrozumienia problemu.
No dobra. No bo wiecie co, bo to jest czasem tak, że pro, oczywiście trafiliście do behawiorysty, zgadza się, z problemem behawioralnym, czyli z zachowaniem. Natomiast to trochę jest tak, że czasem ten problem rzeczywiście, najczęściej, może tak, najczęściej ten problem rzeczywiście da się naprawić, zmienić, stosując terapię behawioralną. Natomiast czasem ten problem jest tak głęboki, że nie da się zacząć terapii z psem wybitnie lękowym, lękliwym powinno się powiedzieć, nie, nie zaczniemy terapii, nie zaczniemy odwrażliwiania czy czegokolwiek innego bez przygotowania tego psa i bez pomocy mu. To trochę tak jak z każdym innym lekiem. Dla mnie nie ma dużej różnicy między farmakoterapią stosowaną na przykład w zaburzeniach zachowania czy zaburzeniach funkcjonowania jakiejś innej części organizmu. Jeżeli mojemu psu coś nie działa, ja pójdę do Łukasza i powiem: Łukaszu, mojemu psu nie działają nogi, a Łukasz powie: fantastycznie, dodaj mu lek X Y Z, no to,
Czystek.
to ja mu wtedy ten lek dam. I tak samo dam mu ten lek, jeżeli coś nie działa prawidłowo w mózgu. Ale jakie są warunki, Łukasz?
Otóż to. Do wszystkiego musi być wskazanie. Musi być wskazanie. To jest ważne.
Musi być wskazanie, no ale załóżmy, że wskazanie jest, bo lęk jest i lęk jest silny.
Nie każdy, nie, nie każdy lek na wszystko. Dobra.
Jest fobia straszna, jest w ogóle masakra, pies nic nie robi.
To nie, nie może, nie może być też przeciwwskazań, bo musimy mieć pewność, że, że pies jest somatycznie zdrowy.
Czyli na przykład czego? Tak przykładowo.
Musimy mieć świadomość tego, że ten lek, który podacie psu, musi być gdzieś zmetabolizowany i gdzieś wydalony. Więc musimy mieć chociaż ogólne pojęcie na to, jak ten organizm funk- funkcjonuje. Większość tych leków jest metabolizowanych w wątrobie, więc ta stacja detoksykacyjna musi działać. A potem będą usunięte z nerkami, więc nerki też muszą funkcjon- funkcjonować.
Przydają się. Mhm. Więc to jest właśnie...
Poza tym czasem jest, czasem jest też tak, że stosujecie inne leki, które mogą wpływać na metabolizm czy na działanie innych leków.
Mhm, przepraszam.
Także tutaj nic nie jest proste, nic nie jest płaskie, wszystko ma kilka wymiarów.
No.
Do tego jest właśnie lekarz weterynarii. Lekarz weterynarii, który zna twojego psa, zna jego historię leczenia lub też brak tej historii, bo czasami są to psy somatycznie zupełnie zdrowe, ale nie zmienia to faktu. I to jest też taki inna grupa trochę osób, które chcą psu pomóc tak bardzo, że one chciałyby ten lek już teraz, dzisiaj, tutaj i zacząć już go dawać po to, żeby ten pies przestał się męczyć. No i fajnie, i to też rozumiem, ale jeżeli pacjent trafia do mnie z problemem behawioralnym, który ustalimy, że w wyniku całego wywiadu i analizy przypadku, że wymaga psychofarmakoterapii, nigdy ode mnie nie dostanie zalecenia brania jakichkolwiek leków, jeżeli ja nie zobaczę wyników badań.
Mm.
Nigdy.
To jest też ważne, że trzeba sobie uświadomić, że to jest element całości, że to nie jest tak, że jest problem i bach, tabletki i koniec. Nie da się żadnego etapu pominąć. Ja nie mogę pominąć ciebie, ty nie możesz całkowicie olać mnie, potem w trakcie też musimy monitorować, co się z psem, z psem dzieje.
Czy wiesz?
O.
Możemy, no, tylko pies może zejść.
No ja wiem, że no, no.
Pies może zejść niechcący przy okazji.
Ale no, to są technikalia, no nie w takie szczegóły nie, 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 nie wchodźmy, nie?
A,
Ale zauważ, że jak zejdzie, to już nie będzie mieć problemu behawioralnego.
rozumiem.
No, więc efekt, dokładnie, efekt zostanie zamierzony, nie?
Uspokoi się bardzo. Fakt, fakt.
To tak jak z podawaniem ibupromu u psów. Boleć go nie będzie, bo jak się umrze, to już nic nie boli. No tak, i tak, tak to jest.
Dokładnie. To jest właśnie to, że jakby to, że leki jakiekolwiek są dobre, bo nie wiem, niektórzy mają inne podejście i nie wierzą w ogóle w leki, jakkolwiek by to nie brzmiało.
Bo leki to jest wymysł Big Pharmy. To jest tak.
Tak, dokładnie to. Nie chciałam już poruszać tego tematu strasznego, bo oczywiście i naprawdę gwarantuję wam, że Łukasz nie zarabia na lekach, które przepisuje, ani ja też nie zarabiam na lekach.
Ale chciałby, jakby, ale chciałby.
Ja też bym chciała, <laughs> słuchaj, ale to proszę cię, no w ogóle, to w ogóle co to by była za rewelacja.
<laughs> Także jeśli ktoś tam słucha, to...
Big Pharma, hello! To my tutaj.
Mm.
E, wiecie, to trochę tak nie działa, że na przykład jak ja zalecę lek X psu i wyślę was do jakiegoś konkretnego weterynarza, z którym na przykład, bo wiecie, to też nie jest tak, że ja wysyłam was do jakiegoś konkretnego weterynarza, bo ja mam z nim jakiś super deal. Po prostu jest czasem tak, że niektóre osoby wiedzą więcej o behawiorze, wiedzą, częściej przepisują, mają większe doświadczenie z przepisywaniem e, leków w ogóle w problemach behawioralnych i ja z takimi osobami współpracuję chętnie. Jest to logiczne bardzo, bo często swoją wiedzą wspomagają to, co wiem ja i to idzie super.
Tak.
Natomiast zdarzają się lekarze, którzy wiedzą lepiej i przepisują coś kompletnie innego, bo to to samo.
Nie dlatego, że nie wiem, że chcą psu zaszkodzić, ale no niektórzy tak mają, że wiedzą lepiej, mimo że nie wiedzą.
Tak, są takie.
No więc to trochę tak jest, że leki super i no one otwierają różne opcje pomocy psu, bo to naprawdę nie wynika z naszego, z naszej chęci, nie wiem, przyklejenia plasterka na ranę albo pójścia na skróty, tylko rzeczywistego naprawienia problemu, poprawienia sytuacji tego psa, ale tylko i wyłącznie pod opieką lekarza weterynarii, bo jest mnóstwo rzeczy, które wpływa na to.
Tak, ale wiesz, wydaje mi się, że ludzie się trochę boją, tych, że taka narosła otoczka wokół leków psychotropowych. Jak ludzie słyszą psychotrop, to Jezu, Boże święty, co to będzie?
Aż tak źle?
Aż tak źle, no dokładnie.
Ale to, to dotyczy też ludzi i psów, to, to jakby to, to jest uniwersalne.
No. Trzeba leczyć, to się leczy i podajemy te leki po to, żeby wam pomóc, a nie żeby wywołać skutki niepożądane. I chcemy pomóc zwierzęciu i niekiedy jest to zwyczajnie konieczne.
Dokładnie, jak z każdym lekiem. Jest to konieczne i trochę też tak, że nie większość, oczywiście nie mówimy tu o jakichś patologiach, ale większość opiekunów psów nie wyobraża sobie nie pomóc psu w sytuacji, kiedy on takiej pomocy pomaga, czyli na przykład wymaga. Jeżeli ma na przykład problem z wątrobą, to przepisane przez lekarza leki pomagające na to schorzenie będą podawać codziennie, tak jak przepisał lekarz i to w ogóle co o określonej godzinie.
Tak.
I tak samo powinno być z chorobami, które są po prostu chorobą psiej głowy, załóżmy, tak, tak to nazwę. Też nie widzę, nie widzę różnicy. Jest nasz obowiązek, żeby psu pomóc najlepiej, jak potrafimy. Jeżeli wymaga od tego, jeżeli mamy, jeżeli ktoś posiada wiedzę na temat tego, jak to zrobić, tej osobie ufamy, to warto jednak psu pomóc. To nie jest kwestia naszej opinii, tego, co byśmy woleli zrobić albo nie woleli, ale tego, czy można psa pom- psu pomóc, czy nie.
Tak. I tu jest jeszcze jedna ważna kwestia, bo mamy tendencję do przerywania terapii, kiedy jest lepiej. W przypadku leków stosowanych w zaburzeniach zachowania ważny jest czas. Niektóre działają w ogóle z opóźnieniem, więc nie możecie się spodziewać, że dostaniecie tabletkę i jutro już pies będzie do rany przyłóż, będzie się zachowywał normalnie. Może się tak zdarzyć, że szybko się poczuje lepiej i wtedy nie możecie odstawić, bo wszystko do was wróci ze zdwojoną siłą. Także możecie się liczyć z tym, że wasze zwierzę będzie brało leki tygodniami, a może nawet miesiącami. To wymaga czasu.
To jedna rzecz. Dokładnie. To jedna rzecz, jakby to, że będzie brało leki, to co Łukasz powiedział, czyli że poprawia się i to jest ten moment, kiedy najczęściej rozpoczynamy taką bardziej intensywną terapię, czyli to nam otworzy te drzwi terapeutyczne, żeby można było zmienić zachowanie psa. I to nie znaczy, że wtedy wyrzucamy leki do kosza i nie wiem, odtrąbimy sukces i jest wszystko fajnie.
No nie. I też kolejna rzecz, znów wracamy do lekarza weterynarii, czyli odstawienie leków tak po prostu, bo już w sumie to już jest lepiej, natychmiast, z dnia na dzień, czym się może skończyć?
Tak. A potem, a potem no, przede wszystkim za tydzień właściciel wróci z pretensjami, że leki nie działają, bo odstawił i jest, i jest, i jest, i jest nawrót.
Przestały działać, zepsuło się.
No. Zwykle taką najpoważniejszą konsekwencją jest to, że objawy, z którymi chcieliśmy walczyć, się nasilają, że organizm jest taki efekt odbicia objawów, że po prostu coś, co miało natężenie w skali do dziesięć pięć, nagle mamy siedem dziesięć, a zwyczajnie potem następne dojście do jakiegoś takiego sensownego stanu emocjonalnego zajmie nam znacznie więcej czasu.
Adekwatnie do poziomu, z którego startujemy, oczywiście.
Dokładnie. No i w sumie to tyle.
No dobrze. A jak, jak to wygląda z twojej perspektywy, z perspektywy gabinetu weterynaryjnego? Ile osób, ile osób, nie że liczbowo, ale czy, czy jest to, czy masz klientów, którzy, mm, którzy są w trakcie farmakoterapii, czy jak wygląda ta sytuacja w sensie komunikacji i z nimi, i z behawiorystą prowadzącym?
No to, to już o komunikacji rozmawialiśmy, że jeszcze nad komunikacją trzeba popracować i ja mam zawsze komunikację przez pośrednika w formie właściciela, więc ja bym wolał porozmawiać z behawiorystą, byłoby mi łatwiej jakieś działania podejmować.
Mhm.
W tej chwili większość tych klientów, którzy są na takiej psychofarmakoterapii, to są właściwie nie pacjenci behawioralni, a pacjenci dermatologiczni, bo trzeba pamiętać, że my mamy też wiele problemów somatycznych związanych z głową i na przykład z psem liżącym się, z jakimś pododermatitem nie poradzimy sobie, jak my nie wyłączymy tego odruchu, bo to wcale nie znaczy, że go bardzo swędzi, to on ma taki nawyk wyli- wylizywania się, więc to są głównie tacy pacjenci.
Nie każdy, nie każdy sposób radzenia sobie z problemem jest, jest skuteczny. To tak samo jest u ludzi zresztą też, to nie jest tak.
Nie. No nie, no to tak jak no, pies się liże, więc musi dostać steryd. No to, nie, to, to tak nie, nie zawsze działa.
Mhm.
I pacjenci dermatologiczni bardzo często są na tych złych psycho, psychotropach. Ja teraz w trakcie, jeśli chodzi o takiego psa zaburzonego emocjonalnie, nie mam żadnego, ale miewałem i tak naprawdę te obserwacje domowe właściciela najbardziej pomagały mi w doborze dawki, bo nie zawsze, ja taką mam strategię, że oczywiście szukamy takiej dawki, która będzie najmniejsza i najbardziej skuteczna.
Mhm. Nie.
Ja muszę powiedzieć, tak, dawaliśmy w takim, w takim schemacie i było ok, przeszliśmy na następny, było, stało się coś innego, co robimy dalej.
No bo potem wracamy do tego punktu, że ja spotykam się ze zwierzęciem po jakimś czasie i się okazuje, te leki są do bani, one nie działają. Ale jak żeście je dawali, no, no tak, a nie inaczej.
Ale my tylko pół dawki dawaliśmy, bo żeby mu nie obciążać żołądka.
Żeby go nie truć, o właśnie, żeby go nie truć, to jest te, jak ja,
Tak, uwielbiam to. A nie możemy tak połowę tego, co pani proponowała, żeby tak, bo to wie pani, zdrowie i tak mniej leków.
ta, to jest świetne, to ja, ja wtedy mówię, nie, ja, ja strasznie reaguję źle na takie teksty i ja, nie, ale ja zdarzyło mi się powiedzieć, że proszę poszukać sobie innego lekarza, ja nie będę leczył zwierzęcia waszego, bo my się nie dogadujemy.
Mi ręce opadają. Proszę wyjść z gabinetu! Bardziej o to, że mimo tego twojej całej chęci, którą chciałbyś i chciałbyś temu zwierzęciu pomóc, to jeżeli nie ma chęci współpracy lub jest jakaś blokada, czyli no wszystko, ale psychotropy nie, no to, no to no czasem warto po prostu zmienić, przegrupować się warto jest, bo, bo to nie zawsze, nic na siłę.
I szkoda jest wasza. Tak. Można. A czy wiesz, też jest tak, że ja nie zmuszę właściciela do stosowania jakichś leków.
Jasne.
Oso- osobiste uprzedzenia właściciela zwierzęcia są dość istotne. Mamy takie, takich właścicieli, którzy wracamy cały czas do tego sterydu, bo wokół sterydu też narosło masę mitów.
Tak.
To jest taki...
Ładować sterydy psa.
Tak. Czy bijąc się w pierś, to my sobie trochę na to zasłużyliśmy, bo niektórzy traktują, jak już nie wiadomo co zrobić, to podajmy steryd i zobaczmy, co się będzie działo. To też nie jest dobre.
Ale to jest też typowe dla ludzkich lekarzy, więc to akurat myślę, że...
A, tak. Więc my się boimy tych, tych sterydów i ja mam właścicieli, którzy nie godzą się na podanie, ale oni mi podpisują kartę, że nie wyraziliśmy zgody na, pod, na, na, na podanie. Ale ja to, ja, ja to szanuję.
No tak, bo... Tak.
Mnie bardziej, najbardziej mnie denerwuje, jak ja zalecam jakieś, jakieś dawkowanie, a potem jest to stosowane inaczej, bo ktoś komuś powiedział, że to jest za dużo, albo bo mi się wydaje.
Tak.
Nie, w takiej sytuacji ta współpraca nie ma sensu.
Nie?
A żeby...
Znaczy, to jest trochę też, jakby tym bardziej w przypadku farmakoterapii, jeżeli opiekun klienta, opiekun pacjenta manipuluje sobie dowolnie jak chce dawką, to wtedy rzeczywiście bywa różnie, dlatego że podawanie w ogóle psychoaktywnych środków poniżej dawki terapeutycznej mija się z jakimkolwiek celem. To równie dobrze można, można tego nie robić.
Nie. Tylko, tylko poza tym, że wątroba też to musi zmetabolizować, także ja gratuluję.
Dokładnie.
Także te dawki skuteczne mogą być, nieskuteczne, mogą być też toksyczne. Więc to
Oczywiście, że tak, bo to, to ktoś musi to, ktoś musi to, że tak powiem, zmetabolizować, to się samo nie, nie wiem, nie wydali, ale Po co?
dokładnie. Ale to nawet niech To nawet nie jest problem tylko leków psychoaktywnych, bo weź pod uwagę antybiotyki. Ludzie modyfikują, zmieniają, zmniejszają, przery, prze, przerywają leczenie, a ja potem nie mam czym leczyć, bo mam taką lekooporność u, u, u bakterii.
Tak, prawda. Prawda.
Także
Albo pojawia się taka sytuacja, w której bardzo podobnie jest stosowany, na przykład przychodzi do mnie pies, jak już tak powiem, z drugiej ręki, z którym na przykład podobno ktoś sobie z odzysku, ktoś sobie nie poradził, ja zawsze bardzo ostrożnie podchodzę do takich przypadków, bo on był na terapii u X i był trzydzieści osiem milionów miesięcy na leku Y i to nic nie pomogło.
no, z odzysku.
Jeżeli, jeżeli ten, ten, ten czas terapii na przykład nie był wykorzystany tak, jak powinien być, jeżeli te leki nie były stosowane zgodnie z zaleceniem, to można to uznać za niebyłe, jeżeli to nie była na przykład dawka terapeutyczna w ogóle albo wystarczająca dla tego, dla tego zaburzenia, i bo komuś tak się wydawało, że lepiej będzie dać dwadzieścia, a nie czterdzieści.
Ten.
I wtedy to jest naprawdę, to działa tylko i wyłącznie na szkodę psa, dlatego że dla mnie informacja zwrotna jest taka, że na przykład lek jeden nie zadziałał, muszę szukać dalej, ale mogło wcale tak nie być.
Tak.
Mogło równie dobrze być tak, że pierwszy lek, ten najprostszy, zadziałałby bardzo dobrze, gdybyśmy tylko wszyscy stosowali się do, do, do zaleceń.
A tu a propos jeszcze leczenia się u kogoś, że leczyłem się i nie działało, to trzeba jeszcze wziąć pod uwagę to, że leczyłem się może oznaczać, że byłem na jednej wizycie przez, przez, przez ten rok i znaczy się, że ja się leczyłem. To ja tak mam często, że no, my się tylko u was leczymy, otwieram książeczkę i to jest tak. Wszystkie lecznice w promieniu stu kilometrów. Ale my się u was leczymy, to znaczy trzy lata temu zaszczepiliśmy raz u was psa. No, więc w niektórych przypadkach trzeba się trzymać chociaż przez jakiś okres jednego specjalisty, żeby w ogóle mógł coś podziałać, bo nie ma takich magików, którzy wezmą bach i jest, jesteście uzdrowieni.
Okej, no tak. Albo dokładnie, wszystko trwa. Dokładnie. Znaczy, w, jakbyśmy poszli tutaj w kierunku behawioru, to tak, są takie magiczne metody, są wszystkie metody awersyjne, które owszem, rozwiążą Wam bardzo często problem podstawowy w pięć sekund, bo pies jest tak zastraszony, że po prostu z zachowania nie będzie, ale albo wróci ze zdwojoną siłą za pięć sekund, dobra, za pięć tygodni, albo przełoży się na coś kompletnie innego, czego wy nie będziecie kojarzyć z problemem, który ktoś wam wyleczył bez leków.
Mm. Ale no widzisz, on wyleczył, ty nie.
No właśnie o tym mówię, on wyleczył, a ja teraz co?
No.
No mogłam po prostu zrobić tak jak on, czyli puścić strzała z obroży elektrycznej i zaraz by było wyleczone.
No. No.
Natomiast potem to, że pies na przykład y, zaczyna demolować y, rzeczy w domu pod, pod nieobecność opiekuna, albo, albo zaczyna się robić agresywny wobec osób, których, do których, do, wobec których nie był agresywny, to na pewno nie jest związane z tą metodą, która była kilka miesięcy temu zastosowana.
W ogóle. Wcale. Więc tak to trochę działa.
Nie, nie znasz się.
Jakie typowe, no wiem, że się nie znam, ty też się nie znasz, tylko tu siedzimy bez sensu.
<laughs> No. Ja nie, ja tylko udaję, ja tylko tam w internecie się produkuję i, i ten, każdy w necie jest mądry, nie?
Oczywiście, wiadomo, że tak, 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 tam jest mnóstwo specjalistów.
Ja wiem. Tak.
Skąd się bierze ten taki lęk przed y, farmakoterapią? To to, że y, przynajmniej z moich rozmów z klientami wynika, że no tak, ale to trochę tak jak z tą kastracją było, że pies mi się zmieni w zupełnie innego psa. To jak to jest tak naprawdę ze skutkami ubocznymi farmakoterapii, psychofarmakoterapii? Czego się możemy spodziewać tak realnie i co takiego może się wydarzyć? Oprócz oczywiście sytuacji, kiedy naprawdę na przykład reakcja na lek jest, no nie wiem, dla, u jakiegoś konkretnego psa pies nie toleruje leku, czy, czy, czy cokolwiek w tym rodzaju.
No.
Chodzi mi o takie bardziej standardowe skutki uboczne.
Coś, co najbardziej denerwuje właścicieli, co ich martwi, to jest chyba to, że przy większości leków, zanim on zacznie działać, to zwierzę jest takie senne, zamulone. Oni się boją tego, zwłaszcza przy benzodiazepinach. To tam zawsze jest takie zamulenie, one tak po prostu działają i, i już.
Ale tak mają działać.
Mają. No, no dokładnie, no ale to też minie. A przy barbituranach, to a propos leków przeciwdrgawkowych, które też są chętnie przez lekarzy wy-, wykorzystywane przy leczeniu behawioru, tak? Organizm się musi przyzwyczaić, no ale nie można zakładać, że nie będzie skutków ubocznych. Także to, co żeśmy rozmawiali, no, musi być zwierzę zdrowe. Jeżeli gdzieś coś przeoczyliśmy, to mogą być sensacje ze strony przewodu pokarmowego. W ogóle nawet jak zwierzę jest zdrowie, może być nadwrażliwość.
Zawsze. Nawet jak jest zdrowy, dokładnie.
Zawsze może się zdarzyć i to też trzeba poanalizować, czy to jest kwestia dawki, czy to jest kwestia leku, a czy coś się nie nałożyło, bo to nie może, nie musi być, ale my kojarzymy przede wszystkim leki psychotropowe z czymś, co działa tak jak taki młot pneumatyczny i my się boimy, że owszem, z głową będzie okej, ale wszystko inne przestanie działać. A tak, będzie, będzie wegetował, będzie się...
Albo pies zamieni się w roślinę i już przestanie na przykład szczekać, ale będzie tylko tak leżał. Je.
Tak, i będzie wypchany. A to nie jest tak. Nie wiem, to, to też chyba się bierze z tej takiej stygmatyzacji społecznej. My się boimy rozmawiać o problemach psychicznych u, u siebie, o leczeniu. To, to jest jakiś wstyd? Ja, ja też miałem w swoim życiu taki okres, że brałem leki psychotropowe, bo potrzebowałem i się, i się dobrze po tym poczułem i dzięki temu może nie zrobiłem sobie sam krzywdy, nie?
Ładnie.
Tylko się stałem z powrotem szczęśliwym człowiekiem.
To ogólnie leczenie się pod, pod okiem specjalisty uważam za objaw zdrowego rozsądku i odpowiedzialności. Tak samo leczenie swojego zwierzęcia w jakikolwiek sposób byłby potrzebny. Oczywiście w sposób zaakceptowany przez wiedzę obecnie, a nie, nie wiem, jakieś magiczne rozwiązania. To jest odpowiedzialność, a nie, nie wiem, wybór. To tak naprawdę, czy pomagamy sobie, czy, czy psu, to, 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 to samo.
To po prostu trzeba zrobić.
Ale rzeczywiście psy są przedłużeniem. Dokładnie, to, to nie jest wybór.
Coś, czego ludzie się nie spodziewają, a może wystąpić po lekach przeciw, czy psychotropowych, no i to w sumie zawsze się może zdarzyć, to jest to, że my się nie uspokoimy, a będzie te wspominane już przez nas paradoksalne pobudzenie.
Mhm.
I nie jest to częste, ale to jest coś takiego, co się zdarza i to jest takie z takim fajerwerkiem, nie?
Tak się zdarza.
Bo my tutaj chcieliśmy psa uspokoić, a on biega jak szalony po, po, po pokoju, nie?
A tu.
Tylko że jak wy o tym nie powiecie lekarzowi czy behawioryście, to nic się nie zmieni w tej, w tej materii, no bo my nie obserwujemy zwierzęcia w jego naturalnym środowisku często. To może behawiorysta inaczej, ale ja w domu u ludzi nie bywam. Witamy po przerwie, tak? <laughs> Tak, obserwacja w domu jest bardzo, bardzo ważna. A zwykle najczęściej się tak dzieją rzeczy ze strony przewodu pokarmowego. Wzrost apetytu, spadek apetytu, yy, wymioty, biegunki, a to tak naprawdę nie jest nic, co jest przypisane do leków psychotropowych, to się może zdarzyć w każdym przypadku. No i są jeszcze rzeczy, które są związane bezpośrednio z działaniem jakiegoś konkretnego leku, bo to nie jest jedna grupa leków, które działają tak, tak samo, więc w zależności co stosujemy, możemy się stos- spodziewać różnych skutków ubocznych.
Mhm. Dlatego leków jest dużo, wiecie, no to trochę tak działa.
Nie.
Zresztą do tego mamy właśnie lekarzy, farmaceutów zresztą i inne zawody.
Czyli trochę. Tak, no ale generalnie w weterynarii ilość jest, możliwości są ograniczone, bo nie wszystko działa, nie, wszystko, nie wszędzie jest doświadczenie w stosowaniu na, na, na zwierzętach, ale mamy, mamy z czego korzystać, jakby co.
Zwierząt. Tak. Dokładnie, więc reasumując to, co dzisiaj powiedzieliśmy w dzisiejszym odcinku o psychofarmakoterapii, to nie faszerujemy psów chemią, <laughs> tylko psy leczymy.
Mm. To jest bardzo brzydkie określenie.
Bardzo. I to jest coś, co mnie zawsze uwiera. Faszerowanie to tam, nie wiem, co można sobie faszerować pierogi, ale naprawdę my robimy wszystko, żeby psu pomóc, używając do tego naj-, najbardziej aktualnej wiedzy i współpracując właśnie, mam na myśli współpracę behawiorysty z weterynarzem i na odwrót.
No. Tak.
I to nie jest często kwestia wyboru albo tego, jakie my byśmy mieli preferencje jako opiekun, czyli wolałabym, wolałbym nie, naprawdę nie przekona psa z silną fobią, który codziennie przeżywa ogromny stres.
Dokładnie. Trzeba odłożyć ego na bok i pomyśleć, co jest dobre dla zwierzęcia. Nasz komfort psychiczny nie jest zawsze najważniejszy.
Dokładnie.
A wręcz w tej sytuacji taki raczej jest marginalny tutaj.
No, dokładnie. Tak. A z naszej strony też nie ma złej woli. My nie chcemy robić krzywdy waszym zwierzętom i jednak to, to nie, nie faszerować, nie, to jest podyktowane troską.
I niczym faszerować.
Obojętnie jakby to wam się wydawało, to my chcemy dobrze dla nich.
Tak.
Tak, tak, tak się staramy.
Dobrze.
No.
W takim razie kończymy na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnej części.
Do zobaczyska, cześć.